Witam na prezentacji modułu wzmacniacza audio P A M osiemdziesiąt cztery zero trzy dwa razy trzy waty z potencjometrem. Moduł ten od razu, korzystając z okazji, podpiąłem pod y, mój moduł odbiornika F M i Arduino, aby pokazać Wam jego działanie. Wejścia i wyjścia omówimy sobie za chwilę. Następnie teraz podłączymy sobie zasilanie. Świeci nam się dioda w Arduino, a więc zasilanie już jest. Przekręcamy nasz potencjometr i nasze, nasz wzmacniacz wzmacnia sygnał i o. No, daje radę. Dźwięk jest czysty. Nie ma żadnych, nie ma żadnych szumów. Nasze radio odbiera czysto, jak i nasz wzmacniacz. Nie grzeje się. Może przyciszę tutaj, żeby mnie było coś słychać. Nasz wzmacniacz pracuje na y, prąd stały, oczywiście, z zakresu trzy i sześć do pięć i pół wolta, a więc możemy spokojnie ten wzmacniacz podpiąć pod Arduino, podpiąć nasz, nasz odbiornik F M i sobie zrobić własnoręcznie wykonane radio. Wyjścia y, naszego wzmacniacza mamy dwa, pod które możemy podpiąć trzy watowe głośniki, co razem daje nam sześć watów wol naszego całego układu. A więc no, nie jest to yy, jakieś wielkie cyfry, ale jak najbardziej wystarcza do zagrania na biurku. A więc teraz odłączymy zasilanie, aby przedstawić Wam następujące wtyki, jakie tutaj są, nasze piny, pod które miałem podpięte wyjście z naszego radia i przewody zasilające. Osobno podpiąłem zasilanie trzy i trzy wolta pod nasz odbiornik F M, a osobne pięć woltów pod nasz wzmacniacz. Nasz wzmacniacz prezentuje się tak. Pod spodem mamy numer identyfikacyjny. Mamy stabilizator napięcia na sześć i trzy wolta, czterysta siedemdziesiąt. Potencjometr, którym regulujemy, y, zakres głośności. Działa ono, ona bardzo płynnie, tak jak słyszeliście. Nasz układ scalony i wejścia, wyjścia, jakie mamy tutaj. O, są w tą stronę. Przepraszam bardzo. A więc tutaj mamy input, czyli wejście. Ja tutaj podłączyłem wejście z mojego radia, lewy, prawy kanał i na środku masa. Następnie mamy power, czyli wejście zasilania, z prawej strony plus, z lewej strony minus. I następnie mamy dwa kanały wyjściowe pod nasze dwa głośniki. Mamy podpisane out i out. Tak samo mamy minus z skrajnej strony, w środku mamy jeden plus głośnika, następnie mamy drugi plus, który podpinamy pod plus głośnika i minus naszego drugiego głośnika. A więc nic skomplikowanego, na pewno sobie dacie radę. I zapraszam po więcej informacji na stronę naszego sklepu. I do zobaczenia.